Dzień dobry baranki, wróżka Sikora, witam Was bardzo serdecznie na Waszym czytaniu grudniowym. Sprawdzimy sobie, jakie energie w polu znaku barana, osób spod znaku barana, barana słonecznego, ascendentalnego, aspektów barana mogą się realizować w miesiącu grudniu. Baran. Bardzo proszę o przekaz dla baranków. Jaka energetyka na miesiąc grudzień dla Was może się zrealizować w miesiącu grudniu? Baran, bardzo proszę o przekaz dla baranka. Energia, z jaką baran wchodzi w miesiąc. Energia, z jaką baran wchodzi w miesiąc grudzień. Ósemka kielichów, baranki. Tutaj jest pożegnanie jakiejś starej drogi, jakiejś dotychczasowej drogi i rozpoczęcie czegoś nowego. Zostawienie czegoś za sobą i to zdecydowanie zostawienie czegoś za sobą. Co zostaje za wami? Co odchodzi do przeszłości? Co zostaje za barankiem? Odwrócona karta Słońca. Kierunek, w jakim baran podąża w miesiącu grudniu. Strona, w jaką baran przesuwa się w grudniu. Odwrócona karta cesarza. Ciekawe. Ciekawe. Baranki. Dołożę zaraz pozostałe karty, natomiast tak już na ten moment w zasadzie. Sprawdzę sobie tylko, czy widać. No, nic nie widać. Tutaj się mocno pokazuje energia odchodzenia od czegoś, może od kogoś. Odchodzenia z jakiegoś miejsca, które już Wam nie służy, ale też miejsca, w którym nie ma radości. Miejsca, w którym nie ma satysfakcji, miejsca, w którym nie ma spełnienia, ale przede wszystkim miejsca, w którym nie ma radości. Bo tutaj karta Słońca w odwrocie, w tym, co zostawiacie za sobą, właśnie w tym, co zostaje za wami. Karta Słońca w odwrocie mówi właśnie o braku takiej radości, takiej dziecięcej radości. Tu jest zadowolenie z życia, tu jest takie poczucie pełni, poczucie spełnienia, poczucie satysfakcji. Karta Słońca jest wszystkim to, co najlepsze. I mam wrażenie, że baran, miejsce, w którym baran jest, Na preludium tego grudnia tak naprawdę, to jest miejsce, w którym tego brakuje. To jest miejsce, w którym też nie możecie być sobą poniekąd. Dlaczego to mówię? Tutaj karta cesarza w odwrocie. Karta cesarza to jest baran. To jest karta barana. To jest wasza energia. Kładąc już na bok, o czym mówi karta cesarza w takim jakby aspekcie archetypowym czy znaczeniowym, do tego zaraz przejdę. Natomiast generalnie cesarz jest to baran, to jesteście wy, to jest wasza energia. I mam wrażenie, że baran zostawia za sobą miejsce, w którym nie może być sobą, w którym jego energetyka jest zatrzymana, w którym jego energetyka jest zablokowana w jakiś sposób, w którym nie czujecie się na swoim miejscu, nie czujecie się też w możliwościach do pełnej ekspresji siebie. I baran tak naprawdę z ciężkim sercem, bo ósemka kielichów mówi o ciężkim sercu, to nie jest takie, a zostawiam to i idę przed siebie. Nie. Tutaj trzeba zostawić coś, co było jakąś wartością dla nas przez długi czas. Tutaj nazbieraliśmy 8 kielichów tak naprawdę. To nie jest łatwo zostawić za sobą pewien dorobek, który mamy, ale to miejsce, w którym się znajdujecie, tam brakuje was samych. Tam brakuje waszej mocy sprawczej, waszej sprawczości, waszego takiego poczucia, że jesteście u siebie w domu, że to jest wasze cesarstwo, że wasze życie jest tym waszym cesarstwem, w którym jakby panujecie. Cesarz mówi o pewnego rodzaju ramach, o pewnego rodzaju takim zarządzaniu swoim, też swoją przestrzenią, swoim życiem, swoimi finansami, swoim domem, swoim dorobkiem. W ogóle jakby to jest taki zarządca, taki nadzorca, taki dobry władca. I mam wrażenie, że baran kieruje się w stronę odzyskania tej energii i jednocześnie odzyskania tej radości, odzyskania tej radości życia, odzyskania tej tutaj też takiej beztroskiej energii, ale przy jednoczesnym właśnie odzyskaniu siebie, swojego ja też poniekąd. I tutaj nie chodzi nawet o takie rzeczy, że wam brakuje radości czy optymizmu i tak dalej. Tutaj chodzi o to, że wam brakuje samych siebie w pewnych aspektach. I baran tutaj wyrusza w podróż na poszukiwanie siebie po prostu, jakkolwiek patetycznie to nie brzmi, ale taka energetyka tutaj z tych kart się pojawia. Największe wyzwanie dla baranka w grudniu.
As mieczy. Jaka będzie przeszkoda? I co będzie pomocnego? Baranki, tutaj największym wyzwaniem jest zrozumienie. As mieczy mówi o zrozumieniu, o uświadomieniu sobie czegoś, o uświadomieniu sobie może tego, że do tej pory byliście w miejscu, w którym nie mogliście pozwolić sobie na pełną ekspresję, na bycie sobą, na to poczucie sprawczości. Tutaj pojawia się zależność od innych osób, od innych ludzi, może od innych sytuacji, może zależność od miejsca pracy, może zależność od warunków, w jakich jesteście, ale też przede wszystkim zależność od tego miejsca, w którym byliście. Tutaj przeszkodą jest właśnie konieczność uwolnienia się. Ta świadomość przyniesie uwolnienie. Uwolnienie nie jest łatwe. Uwolnienie nigdy nie jest łatwe. Sieć zależności tutaj, z której wychodzicie, pozostawia was w takim poczuciu, czy może was pozostawiać w takim poczuciu, no i co teraz? Jestem wolny i co teraz? To teraz ja mam sam tutaj być cesarzem, ja mam sam kreować swoją rzeczywistość, jak mam sobie z tym poradzić? Nie wiem. I tutaj może być takie poczucie bezradności też w jakiś sposób. To może być takie poczucie, inni podejmowali za mnie decyzje do tej pory i czułem się w tym nie do końca okej, nie do końca szczęśliwy, nie do końca żywotny, ale teraz jakby jak mam to ogarnąć, jak mam sobie z tym poradzić, tak jakby to jest takie uświadomienie, które przynosi wolność, ale jednocześnie przynosi ogromną odpowiedzialność. Ale cesarz to jest też odpowiedzialność, to jest odpowiedzialność za siebie, to jest odpowiedzialność za swoje życie, za swoje decyzje. Wolność zawsze wiąże się z odpowiedzialnością. Więc tutaj w przeszkodzie mogą być zwłaszcza wasze własne ograniczenia mentalne, umysłowe, wasze własne zniewolenie przez sytuację, które nie jest w konkrecie zniewoleniem przez sytuację, ale jest zniewoleniem takim energetycznym, czyli na przykład hipotetycznie jesteście w jakiejś pracy, w której czujecie się pachołkiem w ogóle, nie spełniacie się, nie ma tam szczęścia, nie ma tam w ogóle jakiejś satysfakcji ani niczego, ale tak naprawdę ciężko jest to uświadomienie dopuścić do jakby siebie samych, do świadomości, bo wy czujecie się w jakiś sposób mentalnie czy energetycznie związani z tą pracą. Albo na przykład sytuacja w domu, sytuacja rodzinna, sytuacja w relacji.
Ciężko jest zostawić na przykład relację ze sobą albo jakąś osobę, odciąć ze swojego życia, podjąć pewne decyzje, bo tutaj As Mieczy mówi o odcinaniu pewnych rzeczy, o odcinaniu pewnych więzów, odcinaniu pewnych osób też, odcinaniu wszystkiego czy wszystkich, którzy nie pozwalają Wam realizować w pełni siebie, jako Was, jako barana, w takiej swojej mocy autentycznej. I tutaj istnieje taka przeszkoda, że tak naprawdę właśnie nic nie stoi na przeszkodzie, tylko wasz własny umysł powoduje takie stany, o nie, to ja sobie teraz nie poradzę, ja jestem zależny, zależna od tej osoby, od tej pracy, od tej sytuacji, cokolwiek to jest. Więc tutaj uważajcie, baranki, na to, bo w grudniu jest mocno zaznaczona energetyka, to jest największe wyzwanie grudnia tutaj ten As Mieczy. Tu jest mocno zaznaczona energetyka konieczności podjęcia tych działań, tych decyzji i tego faktycznie odcinania od siebie. Odcinania od siebie tego stanu. Tego stanu, w którym jesteście, w którym nie pozwala się Wam, czy sytuacja nie pozwala Wam na uruchomienie pełni swojego potencjału w tym słońcu, radości, czerpania też z życia pełnymi garściami, bo zarówno słońce, jak i cesarz czerpią z życia pełnymi garściami, a Wy, mam wrażenie, jesteście w takim miejscu, w którym to nie może zostać zrealizowane. Jeśli chodzi o to, co będzie pomagało, mamy tutaj kartę Króla Buław. Ja go odwracam, bo to jest na pozytywie. Król Buław, czyli też baran tak naprawdę. Wy walczycie o siebie w tym miesiącu, mam wrażenie, baranki. Bardzo mocno się to zaznacza, niezależnie od tego, czy ogląda mnie kobieta baran, czy mężczyzna baran. Król Buław to jest ogień, to jest ognista energia, sprawcza energia, to jest energia męska, energia mężczyzny. To może być wasza wewnętrzna energia, tak jak powiedziałam, niezależnie od płci. To jest taki archetyp barana, który po prostu chce być u siebie. On chce być u siebie, chce być w swoim królestwie, w swoim cesarstwie. Chce rządzić. Chce rządzić w swoim życiu. To nie jest taka, wiecie, energia, ja chcę rządzić i mieć władzę i taka egotyczna. Nie, to jest po prostu bycie w swoim królestwie, na swoim stanowisku, w swoim miejscu i czerpanie z życia pełnymi garściami, a miejsce, w którym jesteście do tej pory, uniemożliwia to. I konieczne jest podjęcie pewnych kroków odcinających i uwalniających Was z zależności emocjonalnych, z zależności jakichkolwiek, które jeszcze wiążą Was z tym miejscem, które należy opuścić, zostawić za sobą. To oczywiście może być wszystko w przenośni, ja nie mówię wyprowadzajcie się, zostawiajcie kogoś i tak dalej. To jest pewna przestrzeń energetyczna, z której baran wychodzi po to, żeby odzyskać siebie i odzyskać pełnię, tak jakby pełnię siebie. Narodzić się z powrotem do życia jako ten właśnie cesarz, baran, jako wy. Co nowego wchodzi w grudniu w życie barana? Co nowego?
Co nowego wchodzi w grudniu w życie barana? Paź kielichów tam mignął mi przy tasowaniu. Więc myślę, że emocje, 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 emocje tutaj zostaną uwolnione. Emocje tutaj zostaną odblokowane. Takie jeszcze nieśmiałe emocje, takie niedojrzałe emocje, takie dziecięce emocje, ale one zostaną odblokowane. Co nowego wchodzi w życie baranka? Dziesiątka denarów. Wy tworzycie, baranki, swoją spuściznę, swoją strukturę, swoje życie, swoje struktury, które także tworzy cesarz, ale na waszych warunkach. To jest wasza historia, którą wy piszecie. I dobrze jest pisać swoją historię, w której wy jesteście panami swojego losu, władcami swojego życia, czerpiecie z życia pełnymi garściami i przede wszystkim nie jesteście od nikogo zależni. Tu jest też niezależność pokazana, zarówno finansowa niezależność, ale też ogólnie rzecz biorąc niezależność. I tu jest budowanie swojego imperium, swojej spuścizny, swojego życia i takie poczucie bezpieczeństwa, że niezależnie od tego, jak zachowają się inni ludzie, to wasze życie nie zależy od tego, bo wy podejmujecie decyzje, wy działacie, wy jesteście tak jakby tym sprawcą, tym królem, tym cesarzem. Tak jak mówię, niezależnie od tego, czy kobieta baran, czy mężczyzna baran mnie oglądają, natomiast tutaj chodzi o bycie u siebie. Bycie u siebie po prostu w życiu. Jaki jest wynik miesiąca grudnia dla baranka? Z jaką energią baran wychodzi z tego miesiąca? Z jaką energią baran wychodzi z miesiąca grudnia? No, baranki. Baranki. Dziewiątka denarów. Nie dość, że walczycie o siebie, nie dość, że walczycie o swoje imperium, o swoje cesarstwo, to walczycie o dobre, dostatnie, bezpieczne, stabilne życie, zaopiekowanie finansowe, zarówno sami przez siebie, jak też w ogóle walczycie o takie poczucie spełnienia i tego, że jesteście w miejscu, w którym jest wam dobrze, w którym macie wszystko, bo w dziewiątce denarów ta kobieta w tym ogrodzie ma wszystko, to jest rajski ogród. Tutaj jest obfitość, tutaj jest pełnia, tutaj jest wszystkiego w bród, wszystkiego pod dostatkiem. Ona jest u siebie. I baran w grudniu walczy o to, żeby być u siebie.
To niekoniecznie musi mówić o przestrzeni fizycznej, o przestrzeni materialnej, domu czy czegoś takiego. Natomiast jeżeli jakiś baran faktycznie myśli tutaj na przykład o, no nie wiem, przeprowadzce albo na przykład o też wybudowaniu na przykład swojego domu, czy na przykład kupnie swojego mieszkania po to, żeby nie być zależnym od kogoś, na przykład nie być zależnym od osób, u których się mieszka, to też jest dobry moment. Tu jest bycie u siebie. Tu jest zadbanie o swoją przestrzeń i takie poczucie, ja jestem tutaj, mam obfitość, mam dostęp do wszystkiego i mogę realizować swój potencjał w miejscu, które jest moje, w miejscu, które jest dla mnie. Dobrze wygląda ten wynik. Dobrze wygląda ten wynik. Jest szansa, że uda się baranowi to zrobić. Uda się baranowi w tą podróż wyruszyć i nie tylko w nią wyruszyć, ale również dojść do miejsca, w którym siądziecie na tronie, po prostu. Po prostu siądziecie na tronie i powiecie, jestem u siebie. Rada dla baranka na miesiąc grudzień. No, baranki. To jest ta droga, to jest ta podróż. To jest to załadowanie swojego dobytku do tej łodzi, odbicie od brzegu. I po prostu odważenie się na to, żeby popłynąć w tą stronę. Uwolnić się z tego miejsca, w którym nie jest wam dobrze. Bo szóstka mieczy mówi o tym, że z ciężkim, bo z ciężkim sercem. Tutaj tak samo w tej ósemce pucharów to też jest z ciężkim sercem, ale podejmujemy tą decyzję. Podejmujemy tą decyzję. To jest ta decyzja. Podejmujemy tą decyzję i jakby płyniemy w kierunku spełnienia, w kierunku stabilności, w kierunku siebie, bycia sobą i zasiadania na tronie swojego życia, czegokolwiek. Baranki. To jest w radzie. Nie bójcie się, nie wahajcie się. To jest dobry miesiąc na to, żeby w końcu to zrobić. W końcu to zrobić i w końcu odzyskać siebie, zawalczyć o siebie, moi drodzy. Słowo końcowe dla baranka na miesiąc grudzień. Jakie jeszcze jest słowo końcowe, co baran jeszcze powinien usłyszeć? Na koniec. Moi drodzy, karta głupca, czyli po raz kolejny nowy początek, nowa przygoda, nowe miejsce, zmiana miejsca, wykonanie tego pierwszego kroku z odwagą. Z odwagą. Głupiec jest odważny, on nie myśli o konsekwencjach, on nie myśli też o tym, co zostawia za sobą, on nie rozpamiętuje. O, tutaj miałem 8 kielichów, o, ale byłeś nieszczęśliwy.
Odwrócona karta słońca mówi o tym, że byłeś nieszczęśliwy. Odwrócony cesarz, nie byłeś tam sobą. Nie byłeś tam sobą. Trzeba podjąć tą decyzję i ruszyć w tą drogę. Głupiec się nie zastanawia, głupiec się nie waha. Głupiec otwiera nowy rozdział swojego życia, moi drodzy. Baranki. Hej ho, hej ho, przed siebie by się szło i w drogę, moi drodzy, po prostu w drogę. Walczycie o siebie, uwalniacie się ze wszelkich zależności od innych ludzi, podejmujecie decyzje i idziecie w swoją stronę, w swoją stronę, po prostu w swoją. Nie w czyjąś, tylko w swoją, moi drodzy. Dobrego grudnia, pozdrawiam.